Hej, cześć, siemanko kolegowie, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w drugim odcinku Historii Zawodnika. Jeśli nie widziałeś poprzedniego odcinka, polecam kliknąć w adnotację na miniaturce poprzedniego filmu, bądź wejście do opisu. Ponadto chciałbym wam podziękować za ten łapkowy rozpierdziel pod filmem. Fajnie by było, gdybyście zadobili tyle łapek co ostatnio, albo i nawet przebili. A jeszcze na koniec polecam wejść na moją grupę, którą kiedyś tam założyłem. Nie wrzucam tam prawie nic, ewentualnie link do nowego filmu, a jak widzicie, te kilka osób z grupy wiedziała, kto będzie w następnym odcinku historii, więc no myślę, że warto. A teraz bez przedłużania zapraszam na historię Suareza. Zanim jeszcze przejdziemy do historii, to taka mała ciekawostka. Suarez w Ajaxie i Liverpoolu rozegrał po tyle samo meczy, czyli po 110. Luis Suarez bronił barw Ajaxu Amsterdam. Sezon 2009-2010 był nieziemski w wykonaniu Urugwajczyka. W 33 spotkaniach ligowych strzelił aż 35 bramek i zaliczył 17 asyst. Został królem strzelców, ale niestety tak nieziemska ilość trafień nie dała Ajaxowi mistrzostwa Holandii, choć Ajax miał tylko punkt straty do pierwszego Twente. Na pocieszenie Suarez wygrał Puchar Holandii oraz został piłkarzem roku w Ajaxie. W FIFA 10 overall Suareza wynosił 82, a potencjał 88. W Ultimate Team dostał dwie karty ocenione na 84 i 87. Sezon 2010-11 był ciężkim oraz chaotycznym w jego karierze. W Eredivisie oraz BPL po przenosinach do Liverpoolu rozegrał po 13 meczów, strzelając 7 goli w Holandii i 4 w Anglii. Nie zmieniło to faktu, że Ajax zdołał zdobyć mistrzostwo kraju. Ponadto w tym sezonie Suarez po raz pierwszy ugryzł. Jego ofiarą był Otman Bukal z PSV. Niezbyt duża ilość bramek i tak się przyczyniła na to, że w FUT zdobył dwa ify ocenione na 85 oraz 86. Overall oraz potencjał w bazowej wersji gry nie zmieniły się, nadal ogólna była to 82 i potencjał 88. Zaczynając sezon z Liverpoolem od lata, Suarez pewnie miał plany, aby zdominować ligę angielską tak jak holenderską. W zasadzie to sam nie wiem, czy ten sezon był lepszy od poprzedniego, bo także, tak jak w poprzednim sezonie, strzelił w sumie 11 ligowych goli, ale już w jednym klubie. Ponadto w tym sezonie zdobył jego jedyne trofeum w Liverpoolu, a mianowicie Puchar Ligi Angielskiej. Ocena ogólna była już lepsza, gdyż umiejętności Urugwajczyka zostały ocenione na 85, a potencjał nie zmienił się. FUT Luis doczekał się zupgrade'owanej karty z 85 do 87, przy okazji dostając dwa informy 87 oraz 88.
Od tego sezonu Luis Suarez zaczął się rozkręcać. W 33 spotkaniach BPL Urugwajczyk strzelił 23 gole i zaliczył 11 asyst. Ponadto został piłkarzem roku w Liverpoolu. Niestety nie obyło się bez kontrowersji, ponieważ po raz drugi Urugwajczyk ugryzł rywala. Tym razem był to obrońca Chelsea Branislav Ivanović. Overall Urugwajczyka w bazowej wersji gry wyniósł 86, a potencjał cały czas niezmiennie 88. Fut za to doczekał się swojego pierwszego toca ocenionego na 91 oraz na dwa informy 87 oraz 88. Sezon 2013-14 to sezon piłkarskiego majstersztyku w wykonaniu Suareza. W 33 spotkaniach BPL zaliczył aż 21 asyst, co na napastnika jest znakomitym wynikiem, tym bardziej, że Luis sam strzelał, a ustrzelił aż 31 bramek. Dały mu one koronę króla strzelców, złotego buta oraz został wybrany piłkarzem roku w Anglii według PFV oraz FWA. W sumie nie wiem, co to znaczy, ale tak jest napisane na Wikipedii. <laughs> Tak genialny sezon musiał niestety zostać przyćmiony przez jego katastrofalne zachowanie, bo po raz trzeci ugryzł piłkarza, a był nim włoski obrońca Giorgio Chiellini. Czynem tego dopuścił się podczas Mistrzostw Świata 2014. Za to FUT 14 jest po prostu wysyp jego kart. Informów dostał 5, 87, 88, 89, 90 oraz 91. Ponadto dostał i Motma 92 oraz kartę Team of the Season 95, która była po prostu epicka. Niestety Suarez początek sezonu, bo aż do 16 października 2014 roku musiał spędzić na trybunach. Była to kara za ugryzienie Giorgio Chielliniego, ale nie przeszkodziło to Barcelonie w kupnie Suareza za blisko 81 milionów euro. Wielu kibiców z góry przesądziło los Urugwajczyka, że będzie po prostu drewnem za 80 baniek. Tak się jednak nie stało, gdyż w debiutanckim sezonie zdołał strzelić 16 bramek oraz zaliczyć 17 asyst w 27 spotkaniach Primera División. Ponadto w swoim pierwszym sezonie w Blaugranie zdołał zdobyć potrójną koronę. Overall oraz potencjał Suareza zostały znacznie poprawione, gdyż wyniosły one po kolei 89 oraz 91. W Ultimate Team dostał dwa Motmy 90 oraz 92 oraz dwa Informy 91 i 93, a ponadto kartę TOTS 96. No i mamy aktualny sezon i na stan 20 stycznia 2016 roku Suarez ma już więcej bramek w lidze niż w poprzednim sezonie, ma już ich 18 w 18 spotkaniach. A potencjał oraz overall dla 28-latka po raz pierwszy są na tym samym poziomie i wynoszą po 90. W połowie sezonu Urugwajczyk ma już więcej kart co po całym poprzednim sezonie, gdyż ma teraz 4 informy 91, 92, 93 i 95 oraz kartę Man of the Match 94.
No i to by było na tyle w drugim odcinku historii zawodnika. Jeśli się podobało, to nie zapomnij zostawić łapki w górę, która każda jedna zmotywuje mnie do kręcenia dalej tej serii. A uwierzcie, tą serię naprawdę bardzo, bardzo długo się robi. Teraz nie musicie pisać następny, gdyż jest to niespodzianka, ale powiem tyle, że następny odcinek będzie po królewsku.